Witajcie, moi drodzy, w kolejnym odcinku z Minecrafta. Zdziwiło mnie to, co jest po prawej stronie ekranu, bo tego nie było, jak byliśmy ostatnim razem, nagrywaliśmy. O, lagi na serwerze. Nie było tego po prostu. Ale okej. Akceptuję w pełni. Fajna rzecz. Na bieżąco widzę, ile mam pieniędzy, jaki mam ping, tak dalej. Co to jest portfel? A, portfel to pewnie jest to, ile wpłacę sobie na konto tutaj, żeby wydawać w grze z mojego prawdziwego portfela. Zaktualizowane, zalecana wersja to... A. A ja jestem na 1.8. No trudno. Dzisiaj będzie taki odcinek akurat pogadankowy, bo ostatnio bardzo mało na tym Skyblocku pokazaliśmy, bo się śmialiśmy z Michała głównie, albo po prostu gadaliśmy. Ja na razie to pokażę, jak wygląda wyspa. Trochę się też zmieniło od ostatniego razu, dlatego mogę wam pokazać. Tutaj mamy osoby, które są na wyspie i w których momentach zaczęli grać. 28 dni gramy z Olkiem, to znaczy już praktycznie nie gramy na tym serwerze niestety, bo mało czasu, znaczy teraz się przerzuciłem w sumie na grę w Terrarię głównie, prywatnie, a tu już prawie nie gramy. Więc mamy tu napisane, kto kiedy dołączył, mamy takie symboliczne drzewo, to w tym miejscu było drzewo na starcie, tam mamy creepera. O, na pewno trafisz. Dobra. Kiepsko ze zbroją. Nie wiem, co trzeba będzie wyciągnąć. Portale nie działają niestety chyba. Tak. Trzeba wykonać na tym serwerze event. To nie jest reklama serwera. To po prostu na tym gramy, dlatego... Ale dalej są lagi pomimo aktualizacji. No trudno. Serwer trochę laguje czasem, ale gramy na nim, więc jest spoko. Zbiorę sobie tam strzałę i będę pokazywał po kolei wyspę, co się nawet po kolei rozbudowywało. Właśnie o tych lagach mówię. Pierwsze było to i w ogóle to pomieszczenie. To pomieszczenie było wybudowane jako pierwsze. I tutaj właśnie, tu była kiedyś stołniarka zrobiona. Zanim jeszcze, o, są te, które działają automatycznie, bo są na pluginach. O, drop jest z itemów, to też jest ciekawa rzecz, ale tu była stołniarka, zanim mieliśmy tamtą. I tutaj później zrobiłem swój tajny pokój i tak dalej. Tam jest przejście do czegoś. Tutaj chciałem windy zrobić, żeby i tak nie było widać, że skopać od czasu do czasu wyjechać, ale zapomniałem, że przecież nie wyskoczę o jeden wyżej blok. Dlatego jest teraz taka woda tu po prostu.
Ale to później się zbudowało. Później powstało to. Tu była niedawno jeszcze, chyba nawet, nie, już nie było, jak nagrywałem, farma. Tutaj była. To był drugi budynek. Później powstało to. Z górą i z dołem. Najpierw był magazyn, później Patryk, czyli Foxtors, wbił, wybudował ładną górę, która jest bardzo ładna i tyle z jej zastosowania. I wybudował górę. Ja jestem kiepski dosyć w budowaniu, pomimo tego, że no trochę lubię to robić, ale nie jestem taki dobry jak Patryk. Patryk to po prostu wziął z niczego, wybudował tą chałupę. Później powstał sklep. Sklep, który nie wiem dlaczego jest słabo oświetlony i się respią tu moby w nim. To jest jego główny powód. Jego główny minus. Boże. Ale tu są spoko ceny, wydaje mi się. Nie jest to reklama sklepu. Broń Boże. Tu jest skup. Dirt 1 za 15. I tu powstaje tak zwane kasyno, które jest też opisane na każdym piętrze. Trafimy coś. Z tymi lagami. Dobra. Kasyno. Skup, tu jesteś, na każdym piętrze jest ta rozpiska. I to była druga rzecz, którą wybudowaliśmy. Kasyno dalej zostało zaczęte a z 20 dni temu i nikt do tej pory nie odważył się go skończyć. Jeden z standardowych problemów również otwarte, nieotwarte drzwi. Później powstała platforma z drzewami, która została później poszerzona, dlatego jest teraz tak duża. Tu wszystkie rodzaje drzew mamy. Problem jest jedynie z drzewami tropikalnymi, których nawet nie wiem gdzie są. O jedno za dużo jest świerkowych. Powinno być o jedno mniej świerkowych, wtedy brzozowe się przesuwa, akacjowe i tu powinny być. Nie mamy tropikalnych, bo nie wypadają z nich sadzonki niestety. Ciemnodębowe też było jedno drzewo i wypadły z jednego trzy sadzonki. Kiepsko. Tu powstała niedawno platforma, na razie nie ma na niej nic, zbudowane takie kamienne drzewko przeze mnie. I tak, dalej. Co powstało na wyspie ciekawego? Tu z każdej strony jest zaplecze oczywiście, żeby sobie wejść do sklepu i tak dalej, żeby powsadzać do skrzynek, powyjmować i tak dalej. Później powstała grzybiarnia, do której wejdziemy. Aha. Nawet bloków nie mogę postawić. A nie, bo to akurat przez pająka. Dobra. Tu i tu. Tu wchodzimy. No. Ten serwer naprawdę... Dlatego na nim już nie gramy tak dużo jak kiedyś.
I to nie jest wina mojego internetu, od razu mówię. Aż, dobra. Zbierzemy grzybki przy okazji, jak jesteśmy tu. Jeden grzybek za dużo mi się zebrał. I wychodzimy. Później powstała to, czyli staw, który... O, jednak respi kałamarnicę, nie wiedziałem. Który respi nam kałamarnicę, które można zabić, później mieć z nich atrament. Torbiel z atramentem. I można łowić tutaj też ryby, też działa, jest bardzo przyjemne. Tutaj zresztą wszystko jest ładnie powykańczane, są te ścianki. Znaczy najładniej jak można zrobić z kobla. I tu później powstała farma. Później tam jeszcze prowadzimy tutaj dirt. Ale powstała to... A, jeszcze w międzyczasie powstał mob grinder, który jest już przebudowany któryś raz. Trzeci czy czwarty, nawet powstał on jako pierwszy przed farmą jeszcze, tą pierwszą farmą. To powstał mob grinder najpierw, który tam go widać. Ale tam zaraz pójdziemy, bo tam rozszerzyło się, ostatnie rozszerzenie było, czyli jakieś 5 dni temu chyba. Tu mamy tylko kurczaki niestety na razie. Tam, w tym miejscu kurczaki są, które wszystkie machają na głupie. I tu mamy kokobinsy, netherworldy. I później powstała ostatnia rzecz, czyli to. Tak, to jest moja chałupa. Mam nadzieję, że chociaż odrobinie się podoba. Jest trochę umeblowana wewnątrz, chociaż nie bardzo. Nie zajmowałem się tym, podwójne zabezpieczenie. Nie zajmowałem się tym bardzo. Tu jest piwnica zrobiona z jakimiś specjalnymi dropami ze skrzynek. Tutaj jest mój pokój, taki skromny, bo skromny. I wieża. Też bardzo, wydaje mi się, przyjemna. To jest budynek Michała. Do niego nie wchodzimy. Zaś tutaj będzie wioska villagerów. Tutaj zrobimy. Tu jest ten mob grinder. Kiedyś była tu jeszcze cały wokół niego budynek, ale zostało tylko to z niego. Tym bijemy.
Dobra. Jest jeszcze jeden dom, który tutaj jeszcze powstanie. Tu będzie dach jego. W tym miejscu dokładnie. A tutaj mieszka Olek. Wybudował podziemną chałupę. O, hop. I chodzi o to, że będzie wystawał tylko jej dach na zewnątrz i będzie tak jakby wejście przez komin tutaj. I tutaj jest przejście jeszcze podziemna, podplatformowa platforma jeszcze jedna. I tu jest przejście, o. I tu jest przejście do tego miejsca, co tutaj byliśmy przedtem. I chyba wszystko wam pokazałem z takich rzeczy. Idę tamtym wejściem. Teraz w ogóle jest śmieszniej, bo nie ma rozpiski na VIP-ów.
Błagam.
O, będzie o wiele prościej. I tak dalej, tylko są... A może nie ma VIP-ów po prostu, ale nie ma rozpiski tak jak było przedtem. I to jest automatyczna przepalarka. Działa bardzo dobrze. Jest przyjemna w użyciu i tak dalej. Tu są pancerze jeszcze. Ja w ogóle mam Prot 3, Prot 4 i Feather Flying wszędzie. Dlatego ja jestem w ogóle najlepszy mam pancerz ze wszystkich, dzięki czemu jak idziemy na jakieś bossy, to ja jestem tankiem. Przyjmuję obrażenia, zresztą jestem też DPS-em, który ma największe obrażenia, bo ma Smite'a 4 na nieumarłych z Fire Aspektem i Knockbackiem i na innych mam Sharpnessa 5. Tutaj bardzo ładnie to wygląda z góry. Tu powstaje kasyno, tam już pokazałem, więc chyba wszystko pokazałem już, co warte było do pokazania. I mam największy poziom akrobatyki. To też jest warte od spadania jest zależna akrobatyka, jak często spadasz. I tak, czy coś jeszcze tutaj? Na pewno jeszcze odcinek nie skończę odcinka jeszcze tak po prostu. Mamy dopiero 12 minut. Ja sobie teraz pójdę wam pokazać, co wam pokazać. Pójdziemy na Warp Crypta. Przy okazji nie wiem, czy mam zadanie u wojownika, czy muszę je wziąć. A jeszcze nie ukończyłem nawet. Na Warp Crypta tutaj bossy. Tu jest takie mini bossy, których jest setki czasem. Z nich wypadają klucze do skrzynek i skrzynki. Może coś nam wypadnie. Za chwilę to wam pokażę.
Strasznie dużo niszczą pancerze, dlatego ja mam zawsze taki rozwalony pancerz po tych wyprawach, bo zniszczą mi cały praktycznie i tyle. Albo skrzynka, albo klucz, żeby wypadł, to wam pokażę, jak działa. Tutaj. No, ale przez lagi się ciężko ogólnie ogarnia to niestety. Wszyscy na nie marudzą, ale wszyscy grają. Pewnie później... Błagam cię. Przychodzisz bez pancerza, bez niczego. Aha, lag. Jeśli zabijemy jeszcze 3, jeśli nic nie wypadnie, to idziemy dalej wam pokazywać, co tu się znajduje. Muszę patrzeć na pancerz za chwilę, żeby mi się nie zniszczył. Nic nie wypadło. Dobra, idziemy dalej. Bossy są jeszcze gdzie indziej. Ja pójdę tylko wam pokazać, bo sam na nie idę, bo to nie ma szans. Nawet gdybym miał prota 5. Ale jest tutaj, jak widzicie, więcej różnych mobów, które z miłą chęcią za nami lecą. Ktoś mi porespił moby. Ktoś tu biegł przed chwilą. Co jest problematyczne, bo... Aha, jeszcze lag. Oho. Żebym nie spadł tylko. Biegniemy szybko. Ja wam pokażę miejsce, gdzie... Dobra, przebiegliśmy. I lecimy. Nie jest źle, ładnie nam poszło. Wszystko za nami biegnie, lagi są. Ja pingu mam mało. Ogólnie masakra, ale pokażę wam, gdzie są bossy tylko. Jak przestanie mnie lagować. Tu, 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 tu. Traf, że w tą... Ten guzik. Tak, trafiłem.
Tu się pojawiają, o, właśnie, takie pigmeny trochę mocniejsze jeszcze. I później się idzie tam na... Co tu jest za tabliczka? Do katakumb. Tam jeszcze nie byłem nigdy. Na arenę gigantów. I z nim się rozmawia, trzeba mieć klucz, od które wypadają z tych dziadów. One są o wiele mocniejsze, ale dobra, na razie nie. Jak się pisało nether? A, nie mogę. O, lak, ale tu jest gościu. Taki sam mocny jak ja pewnie. Już wam pokazuję, co trzeba zrobić, żeby wejść do Netheru. Jakiegokolwiek. Tu jest tabliczka. I to jest, muszę zdobyć magiczne drzewa od gigantów i wejść dzięki niemu do podziemi. A później pokonać... No. Jeszcze pójdziemy na wyspę eventów. Niestety nigdzie nie mogę sobie w spokoju... O, jeszcze tu. Straszny wyspy. W ogóle nie wiem, co do niego trzeba dać. Aha. Pewnie ostatni odcinek na tym serwerze. I tu jest do questa Withera. Tam trzeba zdobyć główki. Tam są szkielety, a to jest wejście do Netheru, które cofa nas tu. I są jeszcze wyzwania. Ja już jestem na poziomie zaawansu, ekspercie jestem. A na nowicjuszu też wszystkich zadań nie wykonałem. Bo to nie trzeba wszystkich, tylko trzeba większą część. Na przykład tego nie robię, bo to by się nie opłaca. Ale tu chyba znawcę nasion mam niezrobionego w pełni. Mam tylko pierwszy poziom. Mistrza gulaszów nie mam i tyle. Na początkującym, no właśnie, farmera muszę zrobić, żeby zdobyć kurde wspomagające do farmy. I tak dalej. I na ekspercie muszę robić wszystko po kolei, żeby dojść do zaawansowanego. Mogę wszystko wyrzucać, bo jest lag. Wszystko wezmę do ekwipunku nawet.
Super. I możemy iść. Zjemy sobie jeszcze rybkę, która jest enchantowana. I na ekspercie mamy też różne poziomy. Żeby zrobić, muszę jeszcze coś. Na przykład najlepiej będzie zrobić mapę, użyć jej kompas, zegarek, netherracka. No, to będzie kiepskie, bo nie możemy do netherów wziąć, wejść. No ale tak to jest nawet. Tylko trzeba zrobić te giganty w najbliższym czasie. Ile mamy nagrania? No to jeszcze coś mogę wam pokazać w sumie. Czy jest jeszcze jakiś fajny warp? No niestety nie ma nic. Ale no chyba, że zakończę wcześniej odcinek, bo i tak lagi są jak nie wiem co. Ale to jest tak, że nawet jak byłem o godzinie 3 w nocy, a było 7 osób na serwerze, prócz mnie, to też były lagi, też się kiepsko grało. Więc i tak była masakra. Więc to nie jest tak, że to tylko jak jest przepełnienie. Zresztą to najbardziej chyba widać na Skyblocku, bo ten serwer ma jeszcze inne podserwery, ale to jest rzecz problematyczna niestety. Zobaczymy jeszcze, jak Dirt nam idzie i będziemy się powoli żegnać. No, bo serwer na strefie nie stoi. Przez te lagi straciłem... No. Nam Dirt ładnie idzie nawet. Sobie zniszczymy trochę już tego i sobie przełożymy to dalej. Dobra. Idziemy tutaj. Ok. Jeszcze tu wsadzimy, żeby się dirt rozrastał. Hop, hop. Aha. No i kolejne bardzo ładne cofnięcie. Powiedzcie jeszcze, że dirta mi zabrało na stałe. To nie wiem, co zrobię. Nie, dobrze. Dzisiaj są niesamowite lagi. Nie wiem dlaczego takie. Jeszcze w sumie można by zrąbać ten płotek. Dobra. Pójdę gdzieś, gdzie można się ładnie pożegnać. Zabijemy creepera na pewno.
A. Dobra. Stanę na przykład tu i się będę z wami żegnał. Dziękuję za uwagę. Zapraszam do kolejnych odcinków. Pewnie już nie z tego serwera i nie z tej wyspy, bo dzisiaj naprawdę mnie zdenerwowali. Ale mam nadzieję, że jeszcze będę mógł nagrać z kimś, może nawet z Skyblocka. I wtedy zobaczymy, o, co się będzie działo. Ok. Dlatego dziękuję za uwagę. No i do usłyszenia.
Na razie.